Witam na moim kanale Moje Małe Podróże. I dzisiaj znowu jesteśmy w opuszczonych miejscach. Prawdopodobnie po powodzi, ale nie tej bieżącej. I taką tutaj ciekawostkę znalazłam, będąc z kolegą. Jest to prawdopodobnie opuszczony bar, nawet na pewno jest to opuszczony bar. No to Wam powiem, że tego się nie spodziewałam, ponieważ na mojej liście nie miałam takich informacji. No niestety jest tu pustostan w tej chwili, ale zrobimy taki rekonesans po różnych tutaj w środku wejściach. O, tutaj schody są, ale no niestety się nie wejdzie na górę. Drewniane, już w połowie ich nie ma. Myślę, że mogłyby się załamać. No i ten sufit też tak wygląda. Hm. Prewencyjnie bym tam nie wchodziła. No i jakiś prysznic. Możliwe, że tutaj były też miejsca noclegowe. Możliwe. No to idziemy dalej. No i kolejne toalety. Na pewno tu był bar na sto procent. Toaleta męska, jakby ktoś chciał, to zapraszam tu moich kolegów i nie tylko. Ok, no i co? Niestety została tutaj już wielka ruina. Raczej się tutaj nie spodziewam. Tu chyba sauna była. Ja się zastanawiam, co tu mogło być. Nigdy nie byłam w saunie, ale chyba to była sauna. No i zobaczymy, co dalej. Tak, i teraz <clears throat> już sobie idę do kolejnych pomieszczeń. Zobaczymy, jak tutaj mogło wyglądać. O kurde. Szkoda, że nie ma wyposażenia. Bo naprawdę, jakby tu jeszcze było jakieś wyposażenie, to naprawdę wam powiem, no naprawdę wam powiem, mega miejscówka by tu była. Patrzcie, jakie ciekawe architektoniczne rozwiązania tu są w ogóle. No, nieźle, muszę przyznać. Nie spodziewałam się, bo raczej poszukiwałam opuszczonych domów. O tym barze naprawdę nie miałam zielonego pojęcia. No tu jest jakieś wyjście. No a tu pewnie był jakiś barek.
Niestety nie mam żadnych informacji. W jednym z takich domów, które tu napotkałam, były dokumenty, a właściwie gazety dwa tysiące, rok dwutysięczny. Więc przypuszczam, że tutaj było bardzo podobnie. No, pięknie. Ha, musiałam, bo bym się udusiła. Kasetony na suficie. No to teraz tak, w których latach były modne kasetony na suficie? No i już mamy wszystko w temacie. Tak, elegancko. A tu jak widać kasetony nie wytrzymały presji czasu i niestety się zawalają. Mam nadzieję, że nie na moją głowę, ale to tylko te kasetony. I to wszystko na dzisiaj. Zapraszam wkrótce.